Cześć. Przyznam Wam się szczerze, że od tygodnia zbieram się, żeby nagrać ten filmik. Dzisiaj był deadline, więc go nagrywam, mimo że jestem trochę podziębiona, co pewnie słychać. A nagrywam go dlatego, że po ostatnich przygodach medialnych wkurzenie, tak to kulturalnie nazwę, na jeden z zarzutów sięgnęło zenitu, a na pewno w moim przypadku sięgnęło takiego poziomu, gdzie chciałabym coś z tym zrobić. A w tym przypadku chciałabym coś z tym zrobić oznacza psztyczka w nos niedowiarkom. Zarzut ten brzmiał, że dziewczyny duże lubią czekoladę, ale nie lubią już basenu, nie są w stanie wejść po schodach, dobiec do autobusu. Bardzo ciekawa historia wzruszająca. Jakiś chłopiec napisał, że z grubymi laskami jest taki problem, że one nie są w stanie przytańczyć dwóch piosenek po kolei na dyskotece. Drogi chłopcze, myślę, że trzeba się zastanowić, czy one być może uciekają nie z powodu kondycji, tylko z twojego powodu. No więc tego typu bzdety kumulujące się i trafiające do nas i właśnie takie podzielenie wszystkiego na czarne i białe, to jest coś, co mnie strasznie wkurwa i chciałabym wetknąć jakąś szpilkę w ten stereotyp, że jeżeli laska jest szczupła, tudzież chuda, to znaczy, że jest aktywna fizycznie i sprawna fizycznie, a jeżeli jest większa, to oznacza, że siedzi tylko na kanapie, nie jest w stanie nic zrobić, nie lubi niczego robić, czegoś w sensie, jeżeli chodzi o ruch i o sport. A jeżeli to robi, to tylko dlatego, że się odchudza. Mnie ten stereotyp zawsze bardzo denerwował, zawsze mnie strasznie denerwowało, jak widząc mnie na rowerze czy na basenie ludzie: o super, odchudzasz się, super, kibicujemy ci. Nie odchudzam się, teraz też się nie odchudzam. Chociaż wiem, że ten psztyczek, który chcę wymierzyć, wyjdzie mi na zdrowie. Psztyczek brzmi 500 km do przejechania w czerwcu. Czy 500 to dużo, czy mało, to już ocenicie sami. Dla mnie to jest tyle, że zmęczę się robiąc to i na pewno nie przyjdzie mi to łatwo, ale jest to realny cel do osiągnięcia dla osoby, która mimo wszystko robi też inne rzeczy w życiu oprócz jazdy na rowerze. Bardzo fajny plan mieliśmy na początku. Chcieliśmy Wam tu wsadzić jednego z cukiereczków z pkmk Models, który trafiałby na różne treningi. Sami przyznajcie, że chcielibyście zobaczyć takie apetyczne krągłości tarzające się w błocie na treningu rugby albo na pierwszej lekcji pole dance, dance hall. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Pływanie synchroniczne, cudowna zabawa. No ale plan padł, ponieważ pan kamera nie dopisał i właściwie uciekł nam gdzieś za granicę.
Tak to bywa. Póki co macie mnie. Ja wam muszę wystarczyć. Liczę na wasze wsparcie. Liczę na to, że nie pomylicie tego z jakąś akcją odchudzającą. Liczę też na to i wysyłam sygnał, że już niedługo ruszamy z nowym konkursem. Tym razem nie będziemy wybierać najlepszych tyłeczków, policzków, udek i tak dalej. Tym razem chciałabym, żebyście wy dziewczyny pokazały nam swoje pasje sportowe. Czy to są pasje, którym poświęcacie pół życia, czy to są pasje, którym poświęcacie tylko albo aż co drugi weekend. To już zależy od Was. Chcę, żebyście, chciałabym, zapraszam Was do tego, żebyście zbierały dowody rzeczowe, czyli zdjęcia tego, co robicie, ponieważ już niedługo ruszamy z konkursem, gdzie nasz cudowny sponsor, którego serdecznie pozdrawiam, podrzuci nam nagrody, takie nagrody, że będzie można chodzić z metką na wierzchu. A przede wszystkim liczę na to, że po raz kolejny pokażecie się i rozkręcicie fajny vibe, za który Was tak uwielbiam, za który Was mega, mega teraz pozdrawiam, zbijam Wam piątki. I to chyba wszystko. I mam nadzieję, że nagrywam to po raz ostatni, bo już naprawdę tracę głos.